Cześć kochani, witam Was serdecznie. Bym chciała coś tutaj troszkę e, nowego dla Wam e, zaproponować, a więc e, wiadomość na weekend. Taki przekaz weekendowy, tak jak zawsze robię z pięciu kart, taką e, wiadomość po prostu na weekend. E, nie będę pisała na który weekend, e, bo nie lubię tak tarota czasowo e, tutaj go no jakoś ograniczać. Także y, czytanie na weekend, wiadomość na weekend. Zobaczymy, co tutaj, jaka wiadomość do Was e, przychodzi weekendowa. Co, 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 co tutaj w weekend, e, jakie, no jakie energie do Was tutaj e, zajrzą. Dobra, zobaczmy. Dobra, zobaczmy główną energię na ten weekend, co tutaj w ten weekend, jaka główna sytuacja się pojawi. Uuu, ko- o, kochani, no dobra, <laughs> okej. Okay. Kochankowie, no <laughs> powiem Wam, że no, no, no co to może być? No w weekend może dojść do jakichś ognistych tutaj spotkań, kochani, jakichś połączeń bardzo namiętnych. Także jeżeli Wy tutaj no, chcecie zobaczyć to czytanie tutaj pod względem relacyjnym, to jak najbardziej jest tutaj możliwe jakieś spotkanie, kochani, jakieś połączenie, wybranie siebie nawzajem. Jeśli tutaj no, nie macie takich sytuacji relacyjnych, to chodzi tutaj o jakiś wybór, kochani. Jakiś ważny wybór tutaj. Dokonacie jakiegoś wyboru, albo Wy, albo ktoś tutaj w ten weekend coś takiego może się wydarzyć. Może zostaniecie postawieni właśnie przed jakimś e, trudnym wyborem. I ten wybór w końcu e, przyjdzie decyzja e, właśnie, co robić, jak robić, co wybieram, czego, co zostawiam, e, czego nie wybieram. No dobra, no to patrzymy. Ja sobie odsłonię wszystkie karty, bo chcę mieć tutaj obraz krótki tego, całościowy. Także ma być to przesłanie tylko na weekend, także nie za, nie za długie, nie za y, obszerne. No dobra, no to zobaczmy, co tutaj z tymi kochankami, wyborami.
Wow, kochani, piękne karty. Przepiękne karty. E, weekendowo, nowe tutaj horyzonty dla Was. I niektórzy wyjeżdżają do rodziny, wyjeżdżają do najbliższych. Bardzo ładne karty, kochani. Fajne, ciepłe spotkania. Mogą właśnie, jeżeli chodzi tutaj, może jest właśnie nagła decyzja, e, że wyjeżdżam, odwiedzam kogoś, odwiedzam swoje dzieci, bo też są takie fajne, ciepłe, rodzinne tutaj energie, odwiedzam, nie wiem, bliskie osoby, ojca może, może tutaj z mężem, z partnerem, razem gdzieś po prostu wyruszamy w jakąś drogę. Może to być też oczywiście połączenie takie emocjonalne, połączenie też fizyczne jak najbardziej. Do takich sytuacji też tutaj może, kochani, w ten weekend tutaj dojść. A więc tak, dużo komunikacji widzę, może jakieś spotkania, może właśnie randki gdzieś, gdzie na jakieś ciepłe uczucia tutaj fajne, kochani, coś tutaj ciepłego, fajnego się zacznie. Jeśli chodzi tutaj właśnie o tych kochanków, jeżeli patrzycie na to, na tą tutaj wiadomość dla Was pod względem relacyjnym, to widzę tutaj spotkanie z jakąś osobą, może to być osoba też starsza, byk pa, panna koziorożec, no połączenie, fajne naprawdę, kochani, energie. Może ta osoba skądś zwraca, może jej długo nie widzieliście już, bo tutaj są jakieś powroty. Powroty też myśl, emocjonalne takie, ciepłe, także no fajnie, jest takie czekanie też mam wrażenie na to, żeby to się ziściło i powiem Wam szczerze, kochani, że bardzo fajne energie i przepiękne energie na, na, na weekend, także jeżeli tutaj ktoś przy Was jest, o kimś myślicie, to tutaj no, będzie powrót tej osoby, będzie spotkanie, będzie dużo ciepłych słów, będzie dużo sympatii, kochani. Także no tak jakby też może w, w, otwiera się, otwierają się jakieś tutaj drzwi, coś nowego, także no bardzo fajnie. I dla niektórych właśnie widzę tutaj, kochani, podróże, czy razem gdzieś będziecie wyjeżdżać, czy właśnie tak jak mówię, do rodziny. No bardzo, bardzo fajne, ciepłe, kochani, miłe, sympatyczne, pełne fajnych takich emocjonalnych też może wzruszeń, spotkania, dni naprawdę takie, czy z dziećmi spędzone, czy właśnie z kochankiem w bliskości, czy razem będziecie podróżować, wyjeżdżać gdzieś. No naprawdę bardzo fajne karty, bardzo fajne karty. Jeżeli takich tutaj, wiecie, romansowych żadnych spotkań nie będzie, to będą tutaj właśnie dokonane wybory, żeby, nie wiem, czy spotkać się z rodziną, czy z bliskimi, czy po prostu z przyjaciółmi gdzieś z dawnych lat, ze szkoły na przykład, czy z ojcem spotkanie. Także bardzo fajne, kochani, energie. Super weekend tutaj się zapowiada, naprawdę bardzo fajnie. Dobra, ja zobaczę dla Was taką radę, wskazówkę na ten weekend, co robić, czego nie robić, może coś się tutaj ciekawego pojawi dla Was. Okej, as buław. O, no, przy tych kochankach to wiecie, nie? Co robić. No, nowy początek, romans, e, e, pff, zaczęcie czegoś. E, no bardzo energie takie, wiecie, <laughs> przyciągania, chemii, namiętności, seksualności. E, no macie działać, macie działać. Jeżeli nie chodzi o, o relacje i wiecie, takie, że tak powiem, łóżkowe sprawy, no to chodzi po prostu o działanie, o żeby, żeby się ruszyć, żeby coś zainicjować, żeby coś wymyśleć, żeby mieć jakiś pomysł, żeby po prostu działać, robić, tworzyć. Z- zapał mieć taki. Bardzo fajny weekend się tutaj, kochani, dla Was zapowiada. No dobra. Napiszcie mi, kochani, czy Wam się podoba w ogóle y, taka forma czytań. Y, jeżeli Wam się spodoba i zobaczę, że tak, no to będę y, te czytania robić y, częściej, bo tak czuję czasami, że na weekend jakiś fajny przekaz, y, no przydałby się od czasu do czasu. Dobra, także dawajcie, kochani, znać, y, lajkujcie oczywiście, subskrybujcie, y, komentujcie, bo to y, pozwala mi tutaj, kochani, dla Was być. Dziękuję, serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia.